Cześć!
Cześć! Dziś przygotowaliśmy dla Was garść pomysłów na to, jak niezależnie od wieku spędzić emocjonujące ferie z C D P kropka P L.
Jeżeli podczas zimowej przerwy nie planujecie jeździć na nartach, deskorolkach i innych tego typu cudach, no to bardzo dobrze, bo na tym można się oczywiście połamać. A my proponujemy Wam ferie bezpieczne i przede wszystkim rozrywkowe.
Wiemy, że niektórym z Was ferie właśnie się kończą albo już się skończyły, ale hej, głowa do góry! Większość z produktów, które tutaj proponujemy, jest też dostępnych w wersjach cyfrowych, a przed sobą macie cały weekend. Także zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Wszystkie dzieci uwielbiają planszówki, dlatego na te ferie zamów dla nich Koncept lub Dixit. Obie te gry fantastycznie rozwijają kreatywność, pobudzają wyobraźnię, no i po prostu gwarantują świetną zabawę. W Dixicie znajdziecie osiemdziesiąt cztery karty, które służą do rozbudowanej gry w skojarzenia. Poza podstawową wersją gry jest też kilka serii tematycznych, między innymi podróże, marzenia czy wizje. Można więc grać w każdą z tych wersji oddzielnie lub zebrać je wszystkie razem, no i mieć taki porządny pakiet kart.
Dzieciaki w wieku szkolnym na pewno zachwycą się też serią Spirit Animals, czyli siedmiotomową opowieścią o czworgu dzieci, które mieszkają w dość dużej odległości od siebie. To opowieść o wielkiej więzi między człowiekiem a zwierzęciem. A tak swoją drogą na urządzeniach mobilnych znajdziecie również grę z tej serii dostępną zupełnie za darmo.
Nie zapominajmy też o grach wideo, bo przecież w ferie można w końcu spędzić trochę więcej czasu, e, siedząc przed komputerem. Dla małych fanów superbohaterów, albo raczej dla dzieci dużych fanów superbohaterów, polecamy grę Lego Marvel Super Heroes. To pełna humoru, rozrywki, przygód i zagadek gra, przeznaczona dla dzieci od siódmego roku życia, także można w nią grać całą rodziną. No i przede wszystkim jest dostępna już teraz, ponieważ w sklepie znajdziecie ją w wersji online. Szczęśliwym posiadaczom konsol proponujemy natomiast grę Skylanders, która urzeka swoją grafiką i oferuje mnóstwo możliwości od tworzenia własnych postaci po wielkie i wspaniałe przygody. Najlepszą recenzją tej gry jest chyba recenzja wydana przez same dzieci, ponieważ w ubiegłym roku Skylanders otrzymało nagrodę dzieci w plebiscycie Zabawka Roku dwa tysiące szesnaście.
Wszystkim starszakom polecamy natomiast na ferie grę Silence, czyli opowieść o Reni i Noa, rodzeństwie, które przenosi się do krainy Silence, krainy między życiem a śmiercią.
Silence to przede wszystkim pięknie namalowana gra, bardzo ciekawy świat, no i oczywiście ciekawe zagadki, które pozwalają wysilić szare komórki, ale przy okazji nie frustrują. Tutaj rozwiązanie nigdy nie polega na połączeniu śrubokręta z piekarnikiem w celu uzyskania wyrzutni rakiet. Aha, no i przy okazji Silence to dwie gry w tym uniwersum. Drugą oczywiście będziemy dla Was mieli w pudełku z grą Silence jako dodatek. Taki bonus. A jeżeli wolicie szybszą rozgrywkę, polecamy Wam grę z serii Worms, najnowszą część W M D. Jest to oczywiście opowieść o robalach, jak każda inna, w której po prostu dowodzicie grupą robaków, bierzecie najlepsze giwery i rozwalacie. Również online.
A na popołudnia spędzane nie samotnie i nie przed komputerem, a dla odmiany w większym gronie rodziny lub znajomych, mamy dla Was grę Wsiąść do pociągu. Jest to planszówka, która otrzymała mnóstwo nagród, zdobyła także uznanie graczy i co w niej jest najfantastyczniejsze, to to, że z jednej strony jest na tyle skomplikowana, że na pewno nie będziecie się przy niej nudzić, a z drugiej strony jest na tyle prosta, że każdy gracz już po kilku kolejkach spokojnie załapie, o co chodzi. Poza edycją Wsiąść do pociągu Europa, którą mamy tutaj przy sobie, istnieją też inne wersje gry Wsiąść do pociągu U S A, kraje nordyckie czy dookoła świata, także poza świetną zabawą możesz też podszkolić się z geografii.
A jeżeli lubisz czytać, ale nie za dużo, a przy okazji jesteś fanem wszystkiego, co jest związane z superbohaterami, no to sięgnij do źródła, czyli po komiksy. W sklepie C D P kropka P L znajdziesz najnowsze publikacje z serii Marvel Now oraz większość publikacji z serii D C Comics.
Te dziewczyny powinna szczególnie zainteresować nowa bohaterka Marvela, czyli Miss Marvel. Ten zeszyt też znajdziecie właśnie u nas w sklepie. No a już w połowie lutego nowe komiksy, zarówno z Marvela, jak i z D C, czyli nowe przygody Suicide Squad, Ligi Sprawiedliwości, Deadpoola, czwarty tom historii All New X-Men i trzeci tom Uncanny Avengers oraz Marvela w wersji Classic i D C w wersji Deluxe. Wszystko to znajdziecie u nas już w połowie lutego, także śledźcie nas i bądźcie na bieżąco.
Dla growych koneserów, którzy w trakcie ferii znajdą trochę czasu dla siebie, mamy coś specjalnego, jedną z najgorętszych premier tego roku i to możemy spokojnie powiedzieć już w tej chwili. Mowa oczywiście o Hitmanie w wydaniu pudełkowym, pełny pierwszy sezon w jednym pudełku. Jak to w grach z serii Hitman, tak i tym razem wcielicie się w agenta czterdzieści siedem i będziecie musieli wyeliminować kilka wysoko postawionych celów. Gra jest dostosowana zarówno do tych, którzy lubią łatwą rozgrywkę, jak i dla tych, którzy lubią wyzwania.
Na szczęście nie wszyscy czekają na koniec sesji po to, żeby grać w gry. Są jeszcze tacy, którzy chcą sobie w końcu poczytać coś, co nie zostało zadane. Przygotowałam tutaj Istotę zła, świetny kryminał, który sięga do mrocznych zakamarków ludzkiej duszy.
A dla bardziej żeńskiej części publiczności Dwór Mgieł i Furii, to jest Sarah J. Maas, kolejny tom jej opowiadania, które niektórzy nazywają połączeniem opowieści George'a R. R. Martina z Piękną i Bestią. Musicie przekonać się sami, czy też same. A jeżeli to już przeczytaliście, no to w połowie lutego mamy doskonałe premiery. Wśród tych nadchodzących premier najbardziej polecam Wam Hel trzy, w którym to Grzędowicz snuje swoje wizje na rok dwa tysiące pięćdziesiąty ósmy. No i w tej wizji widzimy zdehumanizowany świat, gdzie wszyscy są owładnięci przez social media, a bogami stali się evenciarze. No, brzmi znajomo, prawda? Ostatnim sprawiedliwym jest tutaj jeden z evenciarzy, Norbert, który próbuje obudzić społeczeństwo z tego amoku. No, czy mu się uda, tego dowiecie się już piętnastego lutego.
Jeżeli o studentach mowa, zdecydowanie musimy Wam polecić jeszcze jedną gorącą planszówkę. Mowa tutaj o tak zwanym igraniu z gruzem. O czym to jest? Zdecydowanie o życiu. Na twojego bohatera cały czas spadają różne życiowe niepowodzenia i klęski, a twoi przyjaciele to tak naprawdę cele, które można po prostu okradać albo szantażować, żeby jakoś poradzić sobie z własnymi problemami. A jeżeli będziecie mieli ochotę na jeszcze więcej nieszczęść, mamy dla Was dodatek do tej gry pod tytułem Nędzność i Biedność. Po sesji w sam raz.
Także to są już wszystkie propozycje, które dla Was mamy z okazji nadchodzących lub trwających ferii, a to wszystko po to, żebyście się nie nudzili i spędzali wyjątkowo czas z produktami z C D P kropka P L. No i dzielcie się z nami tym, jak go spędzacie.
No właśnie. I wszystkie osoby, które zrobią sobie zdjęcie prezentujące to, jak spędzają czas z C D P kropka P L i wrzucą je na naszą tablicę z hashtagiem ferie z C D P kropka P L, mają szansę na trzy nagrody niespodzianki.
Nagrodzimy oczywiście najbardziej kreatywnych twórców zdjęć, także życzymy Wam powodzenia i udanych ferii.
Bezpiecznych.
Tak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Cicho bądź.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lubisz ze mną nagrywać?
No, nie pamiętam, jak skończyłam. Nic nie skończyłam, że polecam, że premiery, nie?